Cześć, to ja Gregory i jedziemy do nowej pracy w Regular Show, w zwyczajnym serialu. Właśnie zawozi mnie pan Goryl do naszej miejscówki, gdzie będziemy spali. I tutaj będę pracował do końca swojego życia. Zostaw łapę w górę i komentarz, jeśli chcesz, żebym więcej takich gierek nagrywał. I lecimy, dzięki! Witam w parku, tak jest, ja będę parkowym, będę parkingowym normalnie i lampy przechodzą przez krzaki. Halo? Halo, przypada, pan bardzo strasznie wygląda i co to pan jest tutaj, ma jakiś brzuszek? O mój Boże! Mam robić zgodnie z zasadami, zobaczysz. Boss jest nudziarzem? Nie ma problemu. Ja nigdy bym nic głupiego nie robił. Na przykład bym nie dał się rozjechać pierwszego dnia pracy. No dobra, jednak bym się dał. Witam panie bossie, panie szefie, jestem gotowy do roboty. Tak jest.
About time you showed up. You must be the new worker.
Tak jest, jestem nowym pracownikiem.
I'm Benson, manager of this park.
Jesteś Benson, menadżerem. Spokojnie, niedługo to ja będę menadżerem. Tak jest, sir.
You'll be under a 3-day trial period. If you do your job right, you'll stay.
Mam 3 dni trialowe, 3 dni próbne, daj mi jeden, jeden mi starczy.
You'll sleep in the park house while you're here.
I tak mnie zwolnisz po 5 minutach.
But let me make one thing clear. I hate laziness.
Nie lubisz leniwych ludzi, ja też nienawidzę, są straszni.
Got that?
Ja znam tylko jednego i to jestem ja, ale damy radę, spokojnie.
Good. Now, first thing, say hi to your new coworkers inside.
<laughs>
When you're done, meet me in my office.
Tak jest! Mam się przywitać z nowymi kooperacjami, tymi współpracownikami.
And do not be late.
Tak jest, tak jest, szefie. Jeśli za to dostanę podwyżkę, warto. Bo wie pan, skinki do Fortnite wyszły. I wchodzimy do środka. I tu będzie Morty, nie pamiętam ich imion, kurde. Wow, ale tutaj jest odjazdowo w sumie. Wszędzie macie broń, pim, pim, tolety, RPG na każdym, karabiny maszynowe, ja cię i pizzę hawajską na stoliku. No i to jest... <gasps> Ktoś zjadł pizzę hawajską. O nie. Tak nie może być. Nie, nie chcę kupić RPG. Po co mi? Cześć! Cześć moi nowi pracownicy! Znaczy pracownicy. Siemka! Gracie w gierkę też. Co gracie w Fortnite?
Hey, dude, I'm Mordecai, and that's Morty.
No... A Mordecai, Morty, byłem blisko. Mordecai, cześć! Miło was poznać. Gramy w Fortnite z budowaniem?
You picked a wild place to work.
He's strict. Just don't slack off where he can see.
Dlaczego wybrałem jakieś dziwne miejsce do pracy? Tylko tutaj nie potrzebowali 10 lat doświadczenia w marketingu, zarządzaniu i 30 lat doświadczenia w życiu.
And if you need a break, we're usually here.
Nie mam tylu. Idziemy do pana Bensona.
I zaraz mi coś wyskoczy na mołdę pełnię. I na Mordecaia. Mr. Benson!
Come in.
Mr. Bensonie! Czy ten shotgun to jest tak, żeby tu zostawić?
Your first job is simple.
Nie? Moja pierwsza robota! Mam pierwszą robotę!
Mordecai and Rigby's room looks like a landfill again.
Mordecai i Rigby Room looks like a landfill again.
You're gonna clean it.
Co, mam posprzątać? A oni nie potrafią? Ale fajny samochód ma pan.
Don't take too long.
Panie szefie, czy pana biją? Bo pan ma taką przerażoną...
Good. Get to work.
Pan ma taką przerażoną minę. Ja nie rozumiem tego. Dlaczego pan się boi?
Close the door!
Przepraszam, panie szefie! Jezu! Co my tutaj? You still have stuff to move, Benson! Ale tu burdel! Jo! W sumie to fajnie, u mnie to jest jeszcze gorzej. U mnie to wszędzie części Freddy'ego leżą i ubrań z Pizzaplexu i takie tam. Ale spokojnie posprzątamy. I jedna kupka ubrań, i druga. Normalnie u mnie to Freddy by się tym też zajmował, bo Freddy jest moją sprzątaczką, niańką, taksówką, mikrofalówką, przyjacielem i dopiszcie sobie jakieś inne epitety jakieś tam. Czas na ostatnią kupkę. Ostatnia kupka zawsze jest najgorsza, bo potem można dać mi kolejną. To jest Elu Gonwor, to jest, o kurde, to jest taksówka, która je ludzi. To jest taksówka, która je ludzi!
What took you so long?
Jak to długo? Zrobiłem najszybciej jak mogłem. Niestety ktoś źle zaprojektował grę.
What is that?
O, dziura w ścianie! Ja nie wiem, ona tak była, naprawdę.
Unbelievable! All right, you're fixing it. There's a repair kit in the computer room down the hall.
Dlaczego ja to mam naprawić? Przecież to nie ja naprawiłem, nie ja zepsułem.
Grab it, patch this wall, and don't touch anything else.
Tak jest, mam dotykać wszystkiego, grać w Fortnite, nic nie robić i udawać, że naprawiam. Nie ma problemu, szefie. A on przechodzi przez drzwi! Mi każe zamykać drzwi, a sam przez nie przechodzi. Nie rozumiem tego. A, no dobra. A, to nie, tak nie. Gdzie ja mam iść? Halo, Mordecai, gdzie ja mam iść? Gdzie wy macie komputer? Chyba poszedłem totalnie nie w tym kierunku, co powinienem. Ej, chłopaki! Chłopaki, obejrzymy? Obejrzymy? Chłopaki! Chłopaki, obejrzymy? Nie, to szkoda. Wy tu jesteście dziwni, oglądacie czarny ekran. Ja lubię oglądać Śnieg TV. Śnieg TV jest super, ale czarny ekran jest trochę nudny. A tu się drzwi palą, o kurde. O, to jest ten dziwny chłopek. Dobra, co ja mam? Mam wziąć zestaw do naprawy ściany. Siema, ej chłopaki, ale masz super komputer. Windows 9.7, o kurde. Jaki to jest prehistoryczny sprzęcik, ja cię.
Freddy na Viście na przykład działa. To jest problematyczne. Często się zwiesza, już nawet nie mogę go zaktualizować. Muszę mu formata zrobić. No to są straszne rzeczy, naprawdę. No dobra, naprawiona. Trochę śliny, papieru i żaden się nie skapnie. I co ja mam zrobić? Panie Benson!
You done yet? Come hang out when you're finished.
Albo nie, panie Benson! Panie Benson, jeszcze robię! Tak z tydzień mi to zajmie. Bo ja muszę przerwę zrobić. Siema, Rigby!
Hey, look who finally came!
To ja, cześć! Oglądacie coś fajnego?
Wait a second. Is that the Ello Governor tape in your hand?
O! Tak, tak, to jest super filmik, chcecie obejrzeć? Lepsze to niż czarny ekran, naprawdę.
No way! I was just about to ask if you wanted to watch it. Pop it in the player, dude!
Jazda, lecimy! I do playera. I to zawsze się źle skończy. Później wyjdzie jakaś taksówka z telewizora, ale trudno, jazda!
Hey, dude, before we start, turn off the lights. It'll feel creepier that way.
No tak, no, a wy nie możecie? A nie wystarczy tylko w pokoju? Nie? No szkoda, kurde. Prawie się wystraszyłem. <laughs> Ale mieszkałem w Pizzaplexie, więc mi to takie rzeczy nie straszne. Jakbyście widzieli te ruchome animatroniki, o straszne. Wszystkie światła wyłączone, a bo wy telewizor wam się wyłączył i nie chciało wam się wstawać, rozumiem. Oglądamy, a zrobicie mi miejsce. O, mam miejsce obok was, ale super! Dzięki, chłopaki! Elo gównor, gównonator! To jest historia o dziecku, które miało zeszyt, po którym przyjechała taksówka. I taksówka to jest zemsta Ubera za niedanie napiwku! O nie! Taksówka znów! Czyli jeśli nie da się napiwku Uberowi, to wtedy taksówka przyjedzie i zje ci dupsko.
Yeah, not scary at all.
I didn't like that. That ending was creepy.
Jaki ending?
Let's just go to bed, man.
Przecież tam wszyscy zostali zjedzeni! Chłopaki, jesteście inni!
Yeah, good idea.
Mordecai, ale ty masz męski głos!
Good night, guys.
Turn off TV, tak jest, jak wyłączę telewizor, to wtedy taksówka zombie nie będzie mogła wyjść z telewizora, bo wszyscy wiemy, że w takich horrorach to potwory wychodzą z telewizora po obejrzeniu filmu. A teraz nie będzie mogła... A czemu ja nie mogę mieć łóżka na górze? Ja chcę z Mordekajem i tym drugim. Z Mortadellą spać. Nie mogę? No dobra. No to lecimy do śpiulkolotu. Mi, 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 mi. 12 godzin później. Przespałem całą noc, a mogłem grać w Fortnite'a.
Noc druga. Słyszałem krzyki. To normalka w tej okolicy. Non-stop w Sosnowcu są krzyki. Ale szybko, noc jeszcze nie minęła, więc w sumie po 12 godzinach noc nie minęła? O co chodzi? Tu jest... O nie, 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 ja żartowałem, ja uwielbiam taksówki, ja tu nie przyjechałem Uberem, taksówkarzu, zostaw mnie! Panie... A nie! Zesrałem się! A nie, myślałem, że to był sen. Ja, panie Benson, ja później to posprzątam. Serio, później posprzątam. Ej, chłopaki! Rigby, are you okay?
You saw it too, didn't you?
Ja nic nie widziałem, Rigby, co ty?
That thing?
A ten se śpi w najlepsze, ty! A, ty nie śpisz sobie. Ty jesteś przerażony.
You guys still talking about that? It was just a dream, dude.
Tak, Mordecai, to nie, to żaden sen, to był...
Go back to sleep.
No ten RPG trochę kusi, nie?
I'm telling you, it wasn't a dream.
Troszeczkę kusi. Ej, ale to gdzie ty śpisz? Ty śpisz, wy śpicie razem? Ale małe to łóżeczko jest.
Maybe you just need a break.
Czy to jest... A, bo to nie jest trampolina, to twoje...
Come on, let's go downstairs.
To twoje łóżko? Trochę dziwny jesteś, ale lubię was, chłopaki. Ja też jestem dziwny, też nie mam kolegów. Moim kolegą jest Toster, a wy macie siebie nawzajem, więc super macie. Rigby, nie idź pierwszy, Rigby! To zawsze się źle kończy w horrorach. O, jesteś, żyjesz, udało ci się. Dzwoń na policję. Wcale, że nie, nie wystraszył mnie.
What took you so long, dude?
Jak to za długo? Szedłem za tobą, wy to jesteście jacyś inni wszyscy, ja tu muszę się przykleić do was normalnie.
Anyway, I think I just found what we should do.
Dzwoń na 112.
Prank calls. Old school, classic fun.
A, nie no dobra, podzwonimy sobie, prank calls, takie sprawy też fajnie.
Come on, it'll get our minds off that freaky stuff.
A czemu pizzy mi nie zostawiliście? Zjadłem sobie hawajską taką, jak się stresuję, to ja potrzebuję hawajskiej.
All right, watch and learn.
Dobra, dawaj, śmieszne telefony! Hello? Rigby, jest 3:00 w nocy, myślę, że to się nie...
Hi, this is Stan.
Stan who?
Stan Stanlinson?
Your name is Stan Stanlinson?
Yep.
Well, congrats. That's the stupidest fake name I've ever heard. Now listen up. Stop calling here or I'm gonna make you sorry.
Ale śmieszny prank, o mój Boże! Ha, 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 ha. Co, a teraz ja muszę naprawdę? <clears throat> Halo? Czy chodzi panu pralka? Jeżeli tak, to proszę ją łapać, bo ucieknie!
I warned you. You shouldn't have called again.
Ha, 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 ha.
Now you're finished.
Ej, Rigby, bo on mówi, że nas wykończy.
To chyba źle.
Relax, dude. He's bluffing. Whatever. Let's order pizza. I'm starving.
O, pizza, pizza, pizza hawajska!
Go wake Mordecai up.
Pizza, pizza, pizza hawajska, pizza hawajska.
Hi, I'd like to place an order for delivery, please.
Weź hawajską, podwójny ananas, podwójny ananas.
I'd like to get 3 pizzas. 1 large pepperoni, 1 chicken barbecue, and 1 And for the drinks, please add 2 bottles of cola and 1 iced tea.
I pewnie Mordecai, znaczy Rigby. Nie, Mordecai, Mordecai pewnie już jest jedzony. Dawaj, dawaj, wstajemy, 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 idziemy, mamy jedzenie. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, Mordecai, pizza, yeah, tak jest, ale hawajska.
Thank you.
Mam kolegów do pizzy hawajskiej, o kurde. O, Jezu, ty panie.
You two, enough fooling around!
Co ty się,
Go wash the dishes, now!
co ty się denerwujesz, Benson? Jezu. Przecież ja nawet nie jadłem tutaj. Czemu ja mam zmywać naczynia po kimś, jak ja jeszcze nic nie zdążyłem zjeść? I co, zamówiłeś?
The pizza's on its way.
Tak jest, pizza jedzie, pizza day, pizza day.
Cool, I'll stay here then.
To ja umyję naczynia, chłopaki, bo wy i tak wiem, że jesteście... Wy i tak się nie zajmiecie tym, ja dobrze wiem o tym. A czy u was kiedyś dzień włączają? Czy za to trzeba płacić ekstra? I myju, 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 myju. I bierzemy talerzyk. I myju, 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 myju. Jakbym dostawał 1 grosz za każdy talerz, który umyję, to miałbym 6 groszy. I myju, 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 myju. Ja chyba tak powinienem stanąć, bo ta taksówka będzie zaglądała do mnie, czy myję dobrze te naczynia. Mam takie dziwne wrażenie. I myju, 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 myju. Skończyłem, chłopaki, a mogę zapalić światło, czy... A to Benson. To... Nie, to jednak nie Benson. Dlaczego pizza przychodzi tylnymi drzwiami, a nie może przednimi? Halo, pizza? Ale jaka szybka ta pizza normalnie. Niestety, proszę przed nim, jest zamknięte. Pizza! Pizza, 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 pizza. Co prawda nie widzę nikogo przed drzwiami. Ale co z tego? Jestem głupi i otworzę. O nie, to jest zombie telefon! O kurde! Ej, no tego to jeszcze nie było, że zombie telefon chce mnie dopaść! Mam przetrwać! A to jest Master Prank Caller! O kurde!
Szybko uciekaj, Gregory, uciekaj, Gregory! A on może chodzić po kanapach! Najgorzej! Ale zrobię zakazany ruch, czyli wokół stolika! Albo ściana i krzesła też cię mogą pokonać. Haj co? Głupi telefon! Głupi telefon! Ty masz oko? Ty masz oko w paszczy, czy to jest język? Ale jak ja mam zastopować go? Wsadzam mu w 4 litery! Hard restart telefonu! Na każdym telefonie to działa. Myk!
The number you dialed is not in service.
Faktycznie dziwna ta okolica. Mordecai, Rigby, żyjecie? Drzwi nam trochę wywaliło. Mam nadzieję, że Mr. Benson się nie dowie. Cześć.
Dude, are you okay?
Nie, słuchaj, telefon wielki ożył.
We heard that thing.
Czaisz?
We ran upstairs.
A to fajnie, że uciekliście, mnie zostawiliście. Macie wszędzie bazuki, czemu się nie obroniliście? 12 godzin spałem, chłopaki, ja już mam dosyć. A co z tą pizzą? Chłopaki, co z pizzą? Ja chcę pizzę! To zostawicie mi kawałek? Oby tak. Mi, noc trzecia, bo ja śpię tylko w dzień, a moją pracą jest pracowanie w nocy. Ale drzwi to nie naprawili, okej. <laughs> Chłopaki, no mogliście, a wy znowu oglądacie i to przy zgaszonym świetle, wy jesteście inni. Chłopaki, bo musiałbym naprawić te drzwi, bo inaczej mnie zwolnią.
Fix it? Just put a chair in front of it.
Co? <laughs> Czemu mam krzesło tam postawić?
Dude, Benson will lose it if he sees that. You should check the garage. Skips keeps the tools there.
Tak jest, idziemy do garażu po narzędzia. No ja, chłopaki, no bo ja potrzebuję tych 2,50. 2,50 płacą za tydzień roboty. A ja jeszcze się nie sprawdziłem. Ja mam 3 dni testowe. I wtedy, o kurde, garaż, nie macie samochodu albo taksówki, która mogłaby mnie Nikogo nie ma w domu! A czy nikogo nie ma w garażu?
Hey guys, it's me. Open up.
Nie. Nie otwieram. Nie, nie, a mogę nie? A mogę nie? A mogę nie otwierać? Ja nie chcę otwierać! Hi-hop, jestem bezpieczny tutaj! A, to ty jesteś małpiak, ale masz super maszynę do gier. To chyba z Pizzaplexu wziąłeś, bo zamknęli go jak zawsze. Skips, tu się dzieją dziwne rzeczy, ty jesteś chyba jedyny racjonalny tutaj w tym domu, co nie? Prawda?
It's an old That I found at the back of my stuff.
Okej, widzę, że nie. Słuchaj, bo tu jakiś telefon, a jak ta maszyna? A, ona jest przeklęta. Spoko, lubię takie.
I'm keeping it here till I can fix it. Until I come back, none of you touch this thing. A promise isn't enough.
Skips, ty chyba jesteś jakiś inny. Myślisz, że nie dotknę tej maszyny?
Stay away.
Na A. Tak jest! Nie chciałbym, żebyś mnie skrzywdził. I idziesz sobie? Poszedł sobie? Poszedł sobie. Dobra, lecimy! Lecimy w Fortnite na starej maszynie do gier! Jazda! A, jednak drzwi muszę naprawić. Totalnie nie moje wybory. Myk, wiertarka 5000. Mam wprawę w używaniu takiej, bo rozkręciłem niejednego animatronika. Szczerze, te strażaki nawet mnie nie straszą. I lecimy! Naprawiamy drzwi! Nigdy tak jeszcze nie <laughs> naprawiałem drzwi. O, udało się! Chłopaki, naprawiłem drzwi i słuchajcie, jest nowa maszyna do gier na dole. Chcemy iść zagrać, guys?
What? Another old tool?
Maszynę do gier! Podobno przeklęta jest.
Cursed? Dude, that sounds awesome!
Co nie? Też chcę pograć. Brzmi to niesamowicie. Nie, Skips powiedział, żeby tego nie dotykać.
Come on, nothing's gonna happen.
No dawaj, stary, co się może stać? Ja wiem, co się może stać.
Yeah, let's just check it out.
Idziemy sprawdzić, tak jest! Dobrze, może moja postać w grze mówi nie, ale ja mówię tak!
Too late. Let's go.
Too late, lecimy i lecimy grać w Fortnite na starej maszynie do gier. Jazda! Chłopaki, ja pierwszy, ja pierwszy do wejścia, ja pierwszy, chcę być w waszej paczce.
There it is!
Tylko najpierw to ja bym do prądu to podpiął.
Looks ancient, but kind of cool.
No super wygląda.
All right, how do we get this thing working?
Questrover of World, Destroyer raczej.
There's gotta be a plug somewhere.
Chłopaki, może ja nie jestem najinteligentniejszą jednostką, ale wy to jesteście totalnie głupi.
There, there's a cable right here. Just plug it in, dude.
Dude, sam możesz to zrobić, ty leniwa parówo. Super idea, let's go, jazda! O, zjadło coś nas, a jednak nie.
Dude, what just happened? I don't know.
Chłopaki! Chłopaki! Czy to znaczy, że dostanę podwyżkę? Skoro zniknęli pracownicy, to podwyżka się należy. O kurde!
Jak ja ich mam uratować? Jakiś demon mnie goni! Chłopaki, wyniosę was stąd! Dam radę! Dam radę, chyba że te drzwi będzie się otwierało 20 lat. No oczywiście, że się otwiera 20 lat. Uciekłem! Tak, udało się! Tak, uciekłem, czy mnie zjadło? Nie wiem. Uciekłem! Ten dom jest przeklęty. Taksówki! O, spaliłem dom.
Over here.
To chyba pójdzie z mojej wypłaty, której jeszcze nie dostałem.
We're leaving now.
Ej, ale tu zaczął odjeżdżać, zanim wsiadłem! Jazda, uciekamy! O kurde, dom się rozpadł. Ale tam nie było mojego szefa, Mr. Bensona? Myślę, że to pan Benson patrzy z płomieni. On mi nie da żyć później. Udało nam się nie dostać kolejnej pracy, więc nie zarobię na karnet Fortnite. No trudno.